I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause. I will travel across the land, searching far and wide. Each Pokemon to understand the power that's inside. It's you and me. I know it's my destiny. Oh, you're my best friend. In a world we must defend. Our hearts so true. Our courage will pull us through. You teach me and I'll teach you. Gotta catch 'em all.
Oczywiście, jak ktoś tam nie gra dużo w planszówki, nie ma jakiegoś umysłu ścisłego, nie mówi, że ja mam jakiś turbo, to nie? A naprawdę na heksagonach można chory, chore taktyki robić w grze, a tutaj właśnie tutaj nic nie możesz zrobić. Tutaj praktycznie dwa ruchy i koniec. A jeszcze przez to, że ci kosztuje każda tura ruch, tak? W walce, to ty od razu ustawiasz swoje jednostki agresywnie, bo musisz w jedną turę zabić te jednostki neutralne. Inaczej tracisz kolejny ruch. A ruch tam najwięcej kosztuje, w sensie takim, że jak nie zrobisz ruchu, to już praktycznie przegrałeś grę, co nie? Bo tam się mało można zrobić w jedną turę, trzy ruchy. No pewnie jest mniej rozkmin w walkach. No jest, praktycznie w ogóle nie ma rozkmin, co nie? A jeszcze są tam jakby różne poziomy tych tam kopalni, mobów, z którymi walczysz. Jest na przykład taki poziom, wiesz, jest... Masz poziom pierwszy, drugi, trzeci. A, jak ja pomału lecę? No spoko, Sebit, bo dzięki za followka. Dzięki, że wpadłeś. Ja już się rozgadałem. No, tam trzymaj się. Rób dobrą robotę z żółtymi parówkami. No i co? I tego. I dobrej nocy, dzięki, że wpadłeś, Seba. Trzymaj się, papa. Matka, ja się rozgadałem przy tej parówce. No spoko, powiem ci przy okazji, spoko, spoko. Nie ma problemu, się jakoś zgadamy. Papa, dzięki, że wpadłeś, Seba. Buonasera.
Ja się rozgadałem, matko, widzowie, przepraszam. Pani Wielorybkowo, pani tam żyje jeszcze od tego mojego gadania? Czy przed przyjaciel to wypadało pogadać. Ale już wracamy do bazowej paróweczki. Wracamy do wygrywania.
Trato de olvidarla, mi alma no da razón, mi corazón aplastado, dolido y abandonado. A ver, a ver, tú sabes, dime mi amor, cuánto amor y qué dolor.
Kurde, co jest z tym moim tym? Aha. Dawaj, pani Wielorybkowo. Na leszczyku. Ej, widzowie, bo przegrywamy, co jest? Dobra, już wygrywamy, bo parówka wrócił. Ja, ja. Robimy ich jak dzieciaczków. A ja. Aha. Nie, ziomek ze mną. Czemu tutaj bateryjka tak sobie leży, co? A... Mamy to. Mamy to. dwieście osiemdziesiąt pięć pokolorowanych kafelków? Ależ to jest po prostu, ależ to jest niesamowity wynik tego zawodnika, tych zawodników. Duecik. Duecik pani Wielorybkowa i pan Paróweczka. Państwo Paróweczka. Wyjaśniają przeciwników, tak? Tak. Eee... Dobra, znowu pchanie tej śnieżki. Kurde, my jesteśmy w czwórkę? Dobra, w czwórkę to już nie ma przelewek, trzeba to pchać porządnie.
Corazón espinado, corazón espinado.
Yes, Nie, ja im pcham, ja im robię punkty, co jest? <laughs> Teraz wy wiecie, jak się czuje parówka, kiedy go inni dojeżdżają. Anos, dinanos. Pięknie, brawo żółci. Żółci czyste, pięknie, lecimy. I've been, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. Lately I've been, I've been playing hard. O ja pitolenty, nie lubię takich finałów, w których wiem, że mam małe szanse na zwycięstwo. Dawaj, panie Wielorybkowo. Just only what we told. I feel something so right, doing the wrong thing. I feel something so wrong, doing the right thing. I couldn't lie, couldn't lie, couldn't lie. Everything that you lately. Uważaj, uciekaj, panie Wielorybkowo, dawaj, dawaj, dawaj. We could be lately, I'm thinking hard. Couldn't count the stars. I've been losing sleep. A, no, no przecież, widzu kochany, no jak to jest, że ja łapię i, mi, i komuś innemu daję ogonek, co? Will be, will be happy side.
Przecież nie dogonię go. No jak to jest możliwe, że przecież to powinien być mój ogonek, no. Jak ja kocham tą grę gównianą, no. O ktoś... Oj, pani Wielorybkowa, skacz! Pięknie! Mamy to! U, u, u. Pani Wielorybkowa jest goatem! Pani Wielorybkowa jest goat! Goat! S-Club! Tak, to narzekanie paróweczki. Nie ma mocniejszej broni na tym świecie. To się nazywa mózg. Pani Wielorybkowa, pani jest goatem! Cat jump, cat jump, cat jump. Lecimy z nimi, lecimy z frajerami. Let's go! Dzieciaczki płaczą już do mamy, a my tańczymy. La, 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 la. Jeszcze do Counting Stars. Pięknie. I've been losing sleep.